Witam w moim piątym odcinku, w którym pójdziemy sobie do jaskini. <clears throat> Mogą być lekkie lagi, ponieważ mam włączonego Skype'a. Okej, zróbmy sobie tak, tak. Te dwa kilofy idą na sam koniec. Tutaj potrzebuję trochę cobblestone'a. <coughs> Przepraszam, ale jestem przeziębiany. Okej, zróbmy sobie z 3 kilofy. 3 kilofy wystarczą. I jeszcze jeden żelazny mieczyk, który idzie tutaj, to idzie tutaj i może jeden kilof tu. Zróbmy tak, tak, tak. No i ten kilof pójdzie na pierwsze wykończenie, tak więc okej. Wezmę sobie to na pewno. Kurde, coś mi tutaj cały czas biega, nie wiem co. Zaraz zobaczycie, co zrobiłem nowego, tak ogólnie. To tak, zrobiłem most na 2. Dobra, zrobiłem most na 2 już. Zrobiłem takie malutkie molo. Tutaj troszeczkę posprzątałem, no i są dwa pieski. I tutaj tak trzcina wygląda oto w ten sposób. Tutaj sobie prowadziłem trawę. Żeby tutaj było wszystko z trawy. Trzcina urosła, ale na razie nie będę zbierać. I właśnie teraz wam coś pokażę. Bo gdy sobie kopałem tak, to znalazłem, no w sumie to dwie fajne rzeczy. I właśnie zaraz wam pokażę. No i powiem wam, że najlepiej jest robić... Gram na normal. Najlepiej jest zrobić sobie fabrykę diamentów, czyli dokopać się jakoś do 10 poziomu. Takimi schodkami jak ja teraz i później sobie robić... I później sobie kopać w boki. To nie są klocki ze spawnera, ja tutaj kleiłem, bo tutaj były jaskinie. Ale znalazłem bardzo, bardzo, bardzo fajną rzecz. Słyszę zombiaki. Dobra. Tutaj jest redstone, żelazo. O, i dom, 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 dom. Tylko że na razie nie chcę tego rozkopywać w sumie. Albo i rozkopię. Wow, tutaj nic nie... Ale tu będzie. Tak, jest. Jest lawa. Niestety jest tylko jeden diament, no ale trudno się mówi, bynajmniej jest ten jeden. No to jeszcze tak sobie przychodziłem troszeczkę, kopałem. No i zaraz zobaczycie, co znalazłem. Opuszczona kopalnia, tak zwany dungeon. No i dzisiaj się po nim przejdziemy. O nie, nienawidzę tego. To jest zamiast tego kilofa na razie wsadzę. Ja czasami te dźwięki mnie po prostu dobijają, nie?
Wiem, że może być troszeczkę ciemno, ale na razie nie będziemy zbierać redstone'a. <clears throat> No nie jest takiego. Czyżby to już był koniec dungeona? Opuszczanie kopalni? Bo ja zawsze mówiłem dungeona i teraz jestem przyzwyczajony. O. Dobra. No to przyjdzie... Tam jest dungeon, tylko nie wiem, jakby tam przejść. No dobra, zaraz to się rozkminimy. Już słyszę szkieleta. To ja może sobie ustawię tak. Tak. No nie, co? Nienawidzę lawy po prostu. Już to jest szkielet. Pewnie zaraz od niego oberwę. O, jest tutaj po prawej gdzieś. No nie. Monster spawner trujących pająków. Nienawidzę ich. Tutaj nic nie ma. Mogą być leciutkie lagi. Nie mówię, że nie. Dobra. No, lapis lazuli. Lapis lazuli akurat wykopiemy, bo bardzo mi się to przyda do robienia barwniku. O, jeszcze więcej lapis lazuli. A, i chciałbym dodać, że lapis... Oh yeah! Ale ja to lubię. Ile mamy diamentu? 3, 4, 5, 6 diamentów. A. O nie, trujące pająki gdzieś tu będą, bo już się słyszę. Szkoda, że wy nie słyszycie dźwięków, no ale może jakoś to zrobię i będziecie słyszeć już w następnych odcinkach. Strasznie duży dungeon, ale bardzo chętnie bym znalazł. Jakąś skrzynkę bym chciał znaleźć z melon seedami. O! Na wielką mowa, że tak powiem. No. I to mi się podoba. 4 melon seedy mamy. Tylko ja później po prostu mam takie trudności, że ja no nie umiem wyjść po prostu z jaskini. Ja się zgubię i już nie wyjdę. No nie. Ej, bo ja się uduszę. Kurde, wy też pewnie nic nie widzicie. Ja sam nic nie widziałem.
Okej. No, nareszcie. Okej, teraz tu. Jest. Jeszcze tutaj. I ostatni cobblestone poszedł. Cała woda się usunęła. My tego cobblestone'a zbierzemy. Może tego lepiej zostawmy to tutaj już. Niech się to rozleje. O, tutaj trzeba uważać. Kurde, zapomniałem, że gravel się zapada. Co to było? Oh my god. Teraz będę czyściej oświecał, bo pewnie nic nie widzicie. Kurde, mogę... Chyba... Jak wam nie mówiłem, to teraz wam powiem, że lapis lazuli możemy rozwalić kamiennym kilofem. I możemy w takich jaskiniach również znaleźć świeczki położone na przykład tak, o. Oh yeah. O, jest szkielet. Ja mam triki na szkielety, po prostu. Już pozamiatane. Okej. Idziemy tu czy tu? Tutaj. Słyszę zombiaki po lewej. O, właśnie. Chętnie bym znalazł jakiś monster spawner. Po prostu uwielbiam Moonstone i chętnie bym znalazł monster spawner. Kurde, normalnie jedyny taki odcinek, taki rozgadany jestem. O, teraz wam pokażę, patrzcie. Jest. Ale jeśli Słyszałem gdzieś szkieleta. Ale jeśli rozkopujemy żelaznym, wylatuje nam więcej lapis lazuli. No ale czasami jest tak, że kamienny też nam może wylecieć, to już nie zależy od nas, tylko od farta, jakiego mamy. To może coś będzie. Ja no tak, że ja po prostu jak znajdę fajne miejsce, to ja po prostu muszę w nie iść, a później mogę ominąć wiele ciekawych surowców. Żelaza i węgla nie zbieram, bo mam go na razie pod dostatkiem. Najbardziej zależy mi na lapis lazuli i na diamentach. Bo w najbliższym czasie będę chciał się wybrać z wami do Netheru. Czyli do piekła. Tu gdzieś jest szkielet, już nawet słyszę, jak się kąpie, no właśnie. I tam są diamenty.
I zaraz... Au! Co ty robisz, szkielecie? Kurde. No nie, kolejnego szkieleta już słyszę. Ja nie chcę. O wie. Ile mamy? 8 diamentów. Ja znaczy się znajdowałem dotąd obok diamentu. Diamenty obok lawy, no ale... Coś mam farta. A ja zobaczę tylko, co tutaj jest i zaraz będziemy robić cięcie. Bo... O, i ja robię cięcie, bo muszę zobaczyć, ile już nagrywam. <clears throat> Okej, nagrywam już jakieś 10 minut, no niestety chętnie bym jeszcze z wami troszeczkę pograł. No ale niestety nie mogę. A! O Jezu, co to było? Ale on sobie fajnie krzyknął. A, grzybki. Dobra, dajmy mniej więcej, już zostałem jakieś 4 minuty. Kurde, jak właśnie słyszałem coś kroki. Nagle czt. No po prostu... Ja muszę zrobić tak, że wy będziecie słyszeć wszystko w Minecrafcie. Tam jest szkielet. Nawet mi się nie chce do niego iść na dole. Ciach, ciach, ciach. Ja jestem po prostu z siebie zadowolony, bo mam 8 diamentów. Dotąd nie znalazłem ani jednego trującego pająka. No. Ale lagi. <clears throat> Nie mam nic, żeby pod siebie postawić. Dobra, nie ma. Dobra, trzeba to rozkopać. Tu i tu. W sumie zbiorę lapis lazuli i zobaczę, co tam jest. I raczej będziemy kończyć. Będę wychodził z tej jaskini i będziemy kończyć ten odcinek. Szkoda, że mam jeszcze ten limit, no ale trudno. Walnę wam tutaj świeczkę. Szkoda, że Notch usunął Herobrine'a. Jezu! Nie. Dobrze, ja wrócę po swoje rzeczy i zaraz.